Witajcie więc. Na początek dobra wiadomość. Kamil Stoch wygrał dzisiejszy konkurs w skokach narciarskich. Oczywiście bardzo się cieszę, bo każdy fan polskich skoków narciarskich i Kamila Stocha i ogólnie każdy się czuje patriotą z powodu sportu, ten też się na pewno cieszył. I teraz taka druga informacja. Dzisiaj gra Legia z Lechią. Wiem, że to jest Śląsk głównie, gdzie mnie oglądają, ale no cóż, kto powiedział, że za Legią być nie wolno? Nikt tak nie powiedział. Więc no cóż, patrzyłem. Jagiellonia zremisowała i Lech też zremisował, czyli jeśli wojskowi, bo tak się nazywa Legia, jakby tak w gwarze, czy tam jakimś sloganie, pokonają Lechię, to będą drudzy. Jeśli oczywiście się nie mylę, bo będą mieli wtedy z Lechem po czterdzieści osiem punktów, ale to będzie decyzja bramek. Powiedzieć jeszcze raz pozdrawiam wszystkich fanów Legii, polskiej Ekstraklasy, wszystkich fanów skoków narciarskich, jak to by powiedzieć na koniec. No cóż, go karamba, pyszna mamba, znowu zrymowałem, lecz się nie zjarałem. No i właśnie tym humorzasto, rymowasto, a humorzysto, humorasto, akcentycznym zakończeniem chciałbym się z wami pożegnać. Więc życzę wam miłego wieczoru po prostu. Do zobaczenia. Cześć.